I zobaczymy. Mam tu aktywne ogłoszenia. Przedtem rozmawiałem o tym, że jak zalogować się na O L X i teraz wejdziemy do aktywnych i chcę w tym odcinku powiedzieć Wam o tych serduchach, które są tutaj u mnie nad głową. W jednym mam jedne serducho, w następnym mam tam dwa serducha i tutaj mam zero serduch, tam jest trzydzieści pięć złotych na butach. I chcę Wam pokazać to, że jak macie serducho, to znaczy, że ludzina już zdecydowała sobie kupić albo wybiera coś i robimy edytuj, trzy kropki. Tutaj idziemy na dół, zmieniamy tylko cenę, bo niektórzy nie piszą do Was, że chcą trochę taniej albo coś, albo wstydzą się, albo nie chcą pisać w ogóle, albo mają inni też buty takie podobne, może być i trochę taniej cena. I tutaj ta cena teraz się nam oczekuje z tym jednym serduchem. trzydzieści jeden ogląd był za dwadzieścia pięć złotych. I teraz przejdziemy do aktywnych. Tu mamy już dwa serducha, trzy kropki, edytuj. I idziemy na dół, mamy trzydzieści złotych ceny i robimy, gdzie to zginęła mi cena? Nie, trzy nie pasuje, bo szybko się kupią za trzy złote, a może nie kupią. I zmieniamy ogłoszenia. I teraz mamy OK, dziękuję i mamy w oczekiwaniach. Ale mi się wydaje, za trzydzieści pięć złotych nawet nie mam tutaj serduch na tych butach, ale musimy to zrobić trochę tańsze. I idziemy na dół. Rozmiar nie zmieniamy, tu mamy cenę i robimy trzydzieści, a jak będzie jakaś serducha, to wtedy się pójdzie na dół i będzie cena trochę, opuścimy jeszcze mniej i będziemy od tego się sugerować, że jak może być ktoś nam się napisze w wiadomościach, że chce kupić to i zrobić tańszy, to zawsze tak można zrobić, żeby mogli opuścić cenę.
I mamy to wszystko ok. I powiem tak, jak nawet wy się kupili te buty za dwadzieścia złotych na przykład i chcecie sprzedać go za trzydzieści, teraz opuściło do dwadzieścia pięć i ludzie napisze wam, że chce kupić za dwadzieścia złotych, to proszę, to trzeba sprzedać lepsze niż będzie u was tam leżało gdzieś w schowku. Niech się sprzeda za dwadzieścia złotych i możecie też same kupić jakieś inne buty, nie takie trochę wyglądające buty i sprzedać to drożej i kupić coś normalnego, jakieś sneakersy albo coś innego, jakieś buty sportowe. Najlepsze to idą buty sportowe, ale teraz okres zimy, to się spróbu-, spróbowałem sobie sprzedać takie buty. I o czym jeszcze mogę powiedzieć, że musicie pisać w, w tych nazwie buty męskie, rozmiar i kolor, bo jak się piszą w wyszukiwarce, piszą się, niektórzy piszą buty, niektórzy piszą męskie, niektórzy piszą rozmiar, niektórzy szukają po koloru.
Podejrzewam, że nie jestem jedyna, ale czy wy też tak jak ja uwielbiacie robić zakupy przez internet?
Opis ma być, nazwa, wszystko.
No to patrzcie na to.
Lepsze, żeby pisać jeszcze wkładkę, jaki rozmiar, bo szukają po wkładce.
Nowa aplikacja Shopee. Firma jest nowa w Polsce, no.
Jakoś tak. Dlaczego to się nagrywam? Bo są ludzie, którzy u mnie pytają, a jak to zrobić, jak to wystawić, jak to zalogować się, jak to jest ciężko. No nie jest ciężko, po prostu na duszy sobie tu po środku dodaj ogłoszenie i jedziesz. Rys, zalogować się wiecie jak, wszystko idzie łatwo to. Po prostu potrzebna chętność dodać zdjęcie, dodać nazwę, wybrać kategorię, opis, gdzie jest to, swoją nazwę, numer telefonu. Rzadko kiedy mi się dzwonią po numeru telefonu, ale ten numer telefonu daje jakąś taką e, pewność w ludziach, że oni mogą u was kupić, nawet jak nie zadzwonią, to jak ty podajesz numer telefonu, to nie wygląda na to, że ty chcesz kogoś oszukać. I robimy dodaj ogłoszenie i mamy wszystko ok. Nic takiego ciężkiego nie to i już mamy to w aktywnych. Co ja sprzedaję? Buty, różne kartony, miksy, technika. Wszystko, wszystko co idzie na sprzedaż, wszystko co dostaję, co muszę sprzedać tam od przyjacieli, którzy mi proszą sprzedać i I od innych ludzi, którzy mi proponują dać swoje rzeczy na sprzedaż i robimy to jakoś pół na pół, jak u nich to leży, dostali to prawie tam za groszy i chcą sprzedać za stówku na przykład, to, to robimy tak, że mamy cenę na osiemdziesiąt złotych, taka minimalna, że z tym, że mogę tak opuścić cenę i robimy to za jakąś prowizję dla mnie, tam pół na pół albo jakoś tak, lepsze on to sprzeda za te czterdzieści złotych, które dostanie ode mnie na przykład, niż u niego to będzie tam leżało i on to nie sprzeda i będzie śmiecie, które będzie zajebana cała chata niepotrzebnym rzeczem, nowymi, starymi, wszystko co niepotrzebne można sprzedać i zarobić na tym kasę i kupić sobie nowe. Pa, do zobaczenia, subskrybuj, lajkuj, pisz komentarze, nie wiem, zapisuję, może komuś się przyda.